Gotowi? Zaczynamy za 10 sekund.
Cześć, z tej strony Tomeo.
5, 4, 3, 2, 1. Niech rozpocznie się bitwa!
I dzisiaj będę grał w grę Heroes of the Storm.
Nie robi. Tak cię zaraz połechtam.
Jest to gra firmy Blizzard. Obok Warcrafta 3 spędziłem w niej najwięcej czasu. Pokażę statystyki. Może na koniec tego filmu.
Ej, to było złośliwe.
Ach, pocisnęli mnie.
Załatwiony!
Jest to gra typu MOBA.
Szczegółowe planowanie i bezbłędne wykonanie zawsze idą w parze.
Zadaniem jest zniszczenie tej bazy. Po drodze trzeba oczywiście zniszczyć wszystkie,
Na brodę dziadunia!
czy też prawie wszystkie te tutaj fortyfikacje.
Było blisko! Tylko mi ich pokaż!
5 na 5. Tutaj widzimy bohaterów z mojej drużyny po prawej na górze. Smuga z Overwatcha atakuje Valera, też DPS, tutaj kolejny DPS. No, tutaj Śmiecioskrzydły to jest postać dosyć uniwersalna moim zdaniem.
Posmacznego, okrako!
No i ja jako Muradin, czyli jako tank. Mam za zadanie przyjmować obrażenia, żeby moi sojusznicy nie musieli. <laughs> Także Muradin, bardzo go lubię.
Bierzmy się do roboty.
Postać z Warcrafta 3 w mapach stworzonych przez graczy. Bardzo często go wybierałem. Mówię pokrótce skille, żebyście wiedzieli, co potrafię. Pocisk burzy. Wygląda to tak. Także obrażenia plus ogłuszenie na odległość tam, nie wiem,
Tak cię zaraz połechtam!
Kapliczka wkrótce będzie aktywna.
paru metrów. Waligrom, no czyli tutaj obrażenia plus spowolnienie.
Przygotujcie się do zażartej walki.
Mniejszy zasięg, ale za to zdolność obszarowa.
Z drogi, bojdy!
Kilku wrogów mogę tym zaatakować. Krasnomiot. No tutaj jest to taki skok. No i zadaje obrażenia i spowalnia bohatera, jeśli trafię jakiegoś oczywiście.
Ruszajcie! Aktywujcie kapliczki i zgłaście ich strażników. A pogromca dołączy do smug płonących
Ta mapa jest nawet fajna.
Kapliczka jest aktywna. Tu jest ta kapliczka. Jak się aktywuje prawym przyciskiem myszy, zaczną się pojawiać tacy o jegomoście. Jak się pokona takich 40, to będziemy mieli wsparcie w postaci bossa.
Wypas! Dwóch naraz.
Także warto to zrobić, zanim zrobią to przeciwnicy.
Niezła kontra.
A, jeszcze się udało. Elegancko.
Imponujące.
Teraz możemy spokojnie tutaj zaatakować to.
Drogi, bo idę!
No już nam przeszkadzają, już atakują. Może jakoś odciągnę ich. Dobra, na razie się mną zajęli trochę. Chodźcie, chodźcie. O, dobra, mamy wsparcie. Tak to wygląda.
Dobrze. Tajemny pogromca pomoże nam zwyciężyć.
Wybierz talent.
Dobra.
To dopiero było srogie skatrupienie.
Masz swoje 5 minut.
Tak jest, moje 5 minut.
Śmierć z wysoka. Nasz pogromca został zgładzony!
No, dwóch z małym zdrowiem. Czy uda się coś zrobić?
Piękna sprawa.
Jest! Padł.
Przekaż uszanowanko przodkom!
Pięknie go trafiłem. Muradin zaprezentuje może skórkę z bliska bardziej. O. Taka klasyczna. O, jeszcze od tyłu czaszki, elegancko. A co to atakuje się mnie? A co to ma być? No wiecie co? Już uciekaj, uciekaj, tak, tak. Lecimy w to.
Wybierz talent.
Dobra.
Piękna sprawa.
Załatwiony, teraz kolejni.
Dwóch naraz.
Jest!
3.
Czterech pokonanych.
Szczegółowe planowanie i bezbłędne wykonanie zawsze idą w parze. Nie przerywajcie! Zaraz wracam.
Jest umiejętność główna. Na 20 sekund zyskuje 1622 punkty zdrowia.
Przygotujcie się. W kapliczce gromadzi się moc.
Więcej. Nie jest to leczenie, tylko po prostu zwiększenie maksymalnego poziomu zdrowia o tyle, nie?
Odbierzcie ją dla mnie.
11 sekund i będzie kolejna kapliczka. Tutaj na dole. Valera się czai, ja też, jak widać.
Wiecie, co robić. Zgładźcie strażnika i uwolnijcie pogromcę.
Dobra.
Ruszajcie!
Bohater. Brać go.
No,
Dobra, teraz ten.
dwóch naraz.
Jest! Dwóch naraz, tak jest.
Piękny cios.
Jak cię zaraz połechtam!
Ten mnie tu bije. Czy jakieś działko. Idę się uleczyć. Czterech wrogich bohaterów pokonałem. Przy pokonaniu 8 asystowałem. No i raz mnie pokonali. Takie są moje staty. Muradin ma taką fajną właściwość, że jak chwilę będzie sobie postoi i połazi bez otrzymywania obrażeń, to szybko mu się życie odnawia. To jest bardzo przydatne. Jest, został.
Załatwiony!
Ile oni mają? 24, my też.
Nieźle.
Trzeba ich przegonić stąd. My tutaj to bijemy. Spadać. Nie ma. O, kurczę. Dobra, tu go zajmę. A nawet ich. Obu. Pora uciekać. <laughs>
Artyleryjskiego pogromcę!
Bum. Spowolnienie, piękne.
Wybierz talent.
Imponujące.
Nie zadziera się z diabłem.
Ogłuszenie i bach, nie ma go.
Zniszczyć wszystkich.
Jak go tam trafić? Żeby samemu nie dostać. O! Jest! Mamy go!
Został zabity!
O, tu jest życie.
Dopiero było srogie
Ej, ludzie, uciekamy. Taka baza zadaje dużo obrażeń.
Zagłada! Nie przerywajcie.
Zagłada 15.
Zaraz wracam.
Pokonałem, nieźle. Chodźcie, bijemy ich.
Do dzieła!
Zobaczmy tutaj, co się dzieje na dole. Siema.
Papatki, porciku!
Dwóch naraz ogłuszyć. O, to nie jest łatwe. <laughs> O, tak chcę tu atakować, bardzo dobrze.
Zaraz połechtam!
Piękna sprawa. Wybierz talent.
Nieźle.
O, jest ten.
Dwóch naraz!
Ale ich bijemy. Wow. Ile życia mam? 80.
Trzy!
Ha! No teraz miałem farta. <laughs> Nie będę mówił, że to skill. To był fart. Pięknie.
Niedługo będzie aktywna kolejna kapliczka.
Czterech wrogów pokonanych. Trzeba to sprytnie tu rozegrać. O, przyszedł ten, bardzo dobrze. To jest silny bohater, ten smok. Chętnie nagram film, w którym będę właśnie tym smokiem.
No, wypad! Piękny cios.
No, uciekają. Bardzo dobrze.
Bohater burzy!
No. Skusił się do ataku. A ja tu mam jeszcze sojuszniczkę, która z naskoczenia bach.
Szczegółowe planowanie i bezbłędne wykonanie zawsze idą w parze.
<laughs> Hehe. To zawsze tak cieszy, jak widać tą aurę, że się zbliża smok. <laughs> Jest, będzie zaraz sojusznik u mego boku. Hurra. <laughs>
Tak cię zaraz połechtam!
Prawie, że zniszczone. Teraz to. Dobra, uruchomiłem awatara swojej ulti.
Wróg pokonał naszego pogromcę!
O, ten ma mało życia. Brać go! Kurczę, uciekł.
Rany, ale masakra!
Mało brakowało. Teraz tak, żeby tego jakoś załatwić.
Nieźle.
Dajesz ziom, bijemy się.
Aktywujcie kapliczkę! Rzućcie siły niebios na kolana!
Nie ma uciekania, co chciałbyś. Dobrze.
Piękna sprawa!
To się najwięcej dzieje.
Mój cień pochłonie tę krainę.
Awatara włączę. Widzisz? Przez ścianę też tak mogę. Ha. Nie ma lekko.
Czeka was śmierć.
Myślisz, że tu bezpieczny jesteś? <laughs> Brać go. Jest.
Załatwiony!
Ale ze mnie koza.
Pewnie.
No i po forcie!
No i teraz już tylko baza.
Godzina zmierzchu jest już blisko.
Czy uda się ją zniszczyć? Dawaj, bierz go.
Nasz pogromca został zgładzony.
Kurczę, już pogromcy nie mamy. Niedobrze. Trzeba się wycofać, ludzie. Dać go.
Wszystko spłonie w cieniu mych skrzydeł.
No, wypad!
Zniszczę go.
Tak, zniszczyć wszystkich.
W kapliczce gromadzi się moc.
Tak blisko, no. I uciekł.
Wkrótce będzie nasza.
Co, myślisz, że taki dobry jesteś? Zaraz cię sprowadzę na ziemię. Patrz, ten jeszcze cię skałami z góry obrzuca i masz.
Ej, rozwalili nam fort!
Bang.
Piękna sprawa!
Kolejna do golenia. Boom. Siema.
Czeka was śmierć.
Dobra, uciekła. Idziemy do góry. Patrz, za bardzo się rzuciła. Tracer dobije, dobije, dobrze.
Ale ze mnie koza.
Dobra, moje ulti. Stwierdzi, że nie warto mnie atakować, dobij najpierw tamtą.
Wypad! Warto było, co nie?
Dobra, uciekł.
Lodowy pogromca walczy dla Królestwa Niebios.
No i zobaczymy, jak będziemy się bronić przed lodowym pogromcą.
Szybko, zgładźcie go!
Najlepiej tutaj, tuż przy wieżach. Bum. No, troszkę zatankowałem tutaj. <laughs> Jeśli mogę tak powiedzieć. Obrażenia poszły na mnie. Zamiast na nasze fortyfikacje, tyle dobrego. O, teraz jeszcze awatar. Jest dobrze. Dwie wieże zniszczył i bramę.
Nareszcie!
O, nawet nie całą wieżę drugą, więc jest ok.
Zgładziliśmy ich pogromcę!
Zobaczmy w ogóle statystyki. Kto najwięcej przyjął obrażeń? O, taką statystykę zobaczmy. Będzie tu? Nie. Samoleczenie osłona. To chyba będzie to. No, pewnie, że ja najwięcej. Więcej niż Varian. Mam dobre staty też tu. 9 typów pokonałem, 22 asysty przy pokonaniu i 2 razy pokonano mnie. Także bardzo dobre statystyki.
Oho, ho. Teraz się będzie tu, widzę, zaraz działo. Bum. 3 sekundy, 2, 1, jest ulti. I mam ulti użyte. Trochę potankuję tutaj. Ale też ucieknę, żeby mnie nie zabili.
Papatki, Fojciku! No, wypas! Dwóch naraz!
Dawaj, dawaj, dobij ją.
Trzy!
Dobrze. My pokonaliśmy 3, oni 2.
Piękny cios!
Więc to było zwycięstwo. O, nawet 4.
Weź!
Pięknie. Ta rozgrywka chyli się ku końcowi. Już nasze armie atakują z każdej strony praktycznie. Główną bazę wroga.
Niezła kontra!
Pięknie.
Szczegółowe planowanie i bezbłędne.
Pół godziny rozgrywki. O, i wszyscy bohaterowie wroga nie żyją na koniec. Good game.
Dobra nasza!
MVP.
Smok był najlepszym graczem meczu. Pięknie. A ja jestem twardzielem. <laughs> Do zobaczenia w odcinku za tydzień.